W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, Ty stworzyłeś mnie tym, kim jestem. Ukształtowałeś mnie, poprowadziłeś życiowymi drogami. Tak wiele Ci zawdzięczam. Dziękuję za każdy przejaw Twej miłości dla mnie. Bez Ciebie tak trudno byłoby żyć. Wiem, że Ty jesteś źródłem całego szczęścia świata, wszystkiego co dobre. Dziś, gdy nie czuję w sobie wiele radości, proszę Cię o pomoc, interwencję z nieba, która pozwoli mi żyć w pokoju. Dobry Boże, błagam, pozwól, by moje życie było szczęśliwe, dobre, pełne wiary i nadziei. Spraw, bym umiała dostrzec to, czego teraz nie dostrzegam. Bym umiała zdystansować się od tego, co mi niemiłe i nauczyła skupiać się na Twoich darach. Proszę, niech na każdym moim dniu spocznie Twoje święte błogosławieństwo. Niech ono przepełni moje serce, otworzy je na prawdziwe życie, zawsze w bliskości z Tobą. Panie, wybacz, że tak często nie okazuję Ci mej wdzięczności, że za bardzo narzekam, kompletnie ignorując to, czym codziennie mnie obdarowujesz. Postaram się od dziś zmienić swe nastawienie, wypatrywać Ciebie w każdej chwili, skończyć ze złymi nawykami i więcej czasu poświęcać na głęboką modlitwę. Ufam, że dzięki niej wszystko odmieni się na lepsze. Ojcze, Ty dajesz mi nadzieję w każdym ciemnym, mrocznym momencie. Ty jesteś moim ratunkiem, moim zbawieniem, tym, co zawsze poprowadzi mnie naprzód. Wierzę w Twoją niezmierzoną dobroć, w to, że kochasz mnie najbardziej na świecie. Pozwól, by moja wiara uchroniła mnie przed wszystkim, co złe. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!